Karol Nawrocki jest już z nami, drodzy Państwo, pomachajmy biało-czerwonymi flagami, dajmy mu siłę, dajmy mu energię i krzyknijmy: zwyciężymy! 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 Tak jak mówiłam, Karol Nawrocki najlepiej czuje się wśród Państwa, więc trwają powitania, pozdrowienia, uściski, ale już za chwilę pojawi się na tej scenie, by przedstawić swoją wizję Polski. Państwo mówili, że chcieliby, aby wygrał w pierwszej turze, zatem krzyknijmy! Pierwsza tura! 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 I już tutaj idzie, zbliża się, zbliża się, za chwilę pojawi się na tej scenie morze biało-czerwonych flag, ale też patriotycznych serc, które postanowiły tutaj dzisiaj przyjść i przywitać naszego kandydata. Chyba nie mamy wątpliwości, że to tutaj bije dzisiaj serce Polski. Tu jest Polska! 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 I tutaj jest też dzisiaj Karol Nawrocki, który zbliża się, jest, jest. Wita się z Państwem i też piękna pogoda, piękne słońce wyszło, piękne, gorące powitanie, drodzy Państwo, to jeszcze raz Karol, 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 Karol,
Karol, Karol,
Karol, Karol, Karol,
Karol z nami! Karol z nami! Karol z nami!
Wspaniałe, gorące powitanie Nawrockiego, który już dosłownie, myślę, że za, minamy, za minutę pojawi się na tej scenie. Zatem dajmy mu siłę, dajmy mu energię na te ostatnie, najbardziej emocjonujące kilometry i krzyknijmy raz jeszcze: zwyciężymy! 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 Z takim wsparciem na pewno zwyciężymy, nie może być inaczej, ale osiemnastego maja musimy się zmotywować i zagłosować na najlepszego kandydata, Karola Nawrockiego. To jeszcze raz! Karol! Karol! Karol!
Karol!
Karol!
Karol! Karol!
Karol! Karol! Karol! Karol! Karol! Karol! Karol! I zbliża się do tej sceny, do sceny głównej Karol Nawrocki, obywatelski kandydat, popierany przez Prawo i Sprawiedliwość. Już patrzy ostatnie uściski, pozdrowienia i ogromne wsparcie. Pomachajmy biało-czerwonymi flagami, powitajmy, tak, powitajmy naszego kandydata, który już się tutaj zbliża do tej sceny. Ostatnie pozdrowiony, ostatnie uściski. Drodzy Państwo, drodzy Państwo, i już tu jest Karol Nawrocki, wielkie brawa! Wielkie brawa!
Drodzy, kochani patrioci z Kielc i z całego województwa świętokrzyskiego, witam was serdecznie. Dzisiaj, dzisiaj my wszyscy udowadniamy swoją obecnością tutaj w Kielcach, na Placu Artystów, w sercu województwa świętokrzyskiego. Każdy z was, moi kochani rodacy, wszyscy razem jesteśmy dzisiaj dowodem na to, że nikt, nikt nie zatrzyma nas do drogi do wielkiej, silnej, normalnej i bezpiecznej Polski. Kielce i nasi wspaniali patrioci z województwa świętokrzyskiego, a ja jestem z nimi i razem z wami i wśród was. I nigdy nie mówię do was i nie powiem, tak jak mój główny kontrkandydat naprzód, a sam będę się przyglądał waszym plecom, ale będę mówił za mną i bądźcie ze mną, drodzy państwo, bo dzisiaj głośno krzyczymy, że nie poddamy się ani przemysłowi kłamstwa, ani przemysłowi propagandy Donalda Tuska, ani telewizji rządowej, ani służbom specjalnym, ani Najwyższej Izby Kontroli, bo jesteśmy wolnym, dumnym, suwerennym narodem. Chcemy wolnej i niepodległej Polski.
Tu jest Polska i tu tak mocno bije dzisiaj serce Polski. Tak, to jest ziemia, która ma piękne zasoby i mineralne, i te, które są potrzebne polskim przedsiębiorcom. Wam, ludziom pracowitym, ludziom kochającym Polskę, nasze wartości, które są budowane od wielu wieków na ziemi świętokrzyskiej, od ponad tysiąca lat. Te wartości są głęboko wśród nas i ich będziemy także bronić. Jesteśmy, drodzy Państwo, na Placu Artystów, więc muszę się do tego odnieść. My, zgromadzeni tutaj i ja jako przyszły prezydent Polski, my chcemy dziedzictwa, dziedzictwa, a nie dziwactwa. Chcemy głębi polskiej kultury. Mamy wspaniałych artystów, wspaniałą literaturę, wspaniałą kulturę, wspaniałą historię, architekturę sakralną w całej Polsce. Z tej głębi nasi artyści muszą wydobywać nas samych jako wspólnotę narodową, a nie oglądać się na obce ideologie, które chcą z naszego kraju, z naszej ojczyzny, z naszej pięknej Polski zrobić laboratorium dziwactwa, drodzy Państwo. Nie ma na to zgody i tak się cieszę, że wszyscy się w tym zgadzamy. Ale prezydent Polski jest też, a może przede wszystkim od tego, abyśmy czuli się bezpieczni. Wybieramy przyszłego zwierzchnika Sił Zbrojnych, który przez kolejne pięć lat będzie musiał dbać o bezpieczeństwo Polek i Polaków. To tutaj na targach w Kielcach odbywają się największe, jedne z największych w Europie targi przemysłu zbrojeniowego, przemysłu obronnego, szanowni państwo. My będziemy dopiero wówczas bezpieczni, gdy będziemy mieć co najmniej trzystutysięczną polską armię. Gdy będziemy mieć świadomość, że musimy bronić się sami i budować nasz przemysł zbrojeniowy i wypełniać te kontrakty, które są dla Polski dobre, a nie te kontrakty, które chcą, żebyśmy realizowali Berlin, Bruksela czy Paryż. Nasza odpowiedzialność za bezpieczeństwo, gdy zostanę prezydentem Polski, będzie w rękach zwierzchnika polskich sił zbrojnych, a nie Unii Europejskiej.
Będę i jestem gotowy być naszym, waszym prezydentem. Silnym prezydentem na trudne czasy, które wokół nas. Prezydentem, który nigdy nie zgodzi się na to, aby wpuszczać do Polski nielegalnych imigrantów. Bo to bezpieczeństwo Polek i Polaków będzie dla mnie najważniejsze, a nie załatwianie interesów państwa niemieckiego. Nigdy nie będę lokajem ani kamerdynerem spraw niemieckich. Będziemy bezpieczni, jak będziemy bezpieczni żywnościowo. Pewnie wśród Państwa są dziś także nasi wspaniali rolnicy, którzy nas żywią i za to dziękujemy. Słyszę, że są. Drodzy Państwo, będziemy bezpieczni żywnościowo, jak odrzucimy obce ideologie, obcą ideologię Zielonego Ładu, która niszczy nasze gospodarstwa rolne. Jak odrzucimy ideologie, które mają niszczyć polskie szkoły i mieszać w głowie naszym dzieciom i naszym wnukom. Tu jest Polska! Tu jest Polska!
Gorąco wstała.
Żeby Polska była bezpieczna, to musimy zadbać też o bezpieczeństwo cywilne. A to jest rzecz, która dotyka państwa pięknego miasta Kielc. Są przecież plany, aby wybudować parking podziemny pod Placem Wolności, który stać miałby się także miejscem schronienia dla osób cywilnych. Tak, musimy o to dbać. Mimo że zaprowadzę was do Polski pokoju, bo czym więcej zbrojeń i czym więcej polskich żołnierzy, to tym mniejsza szansa na to, że ktokolwiek nas zaatakuje. I po to właśnie chcemy się zbroić, żeby Polska była bezpieczna i mogła się rozwijać. Ale nie wiem, czy państwo zdają sobie sprawę, że mieszkańcy i mieszkanki Kielc, którzy stoją na tym placu, tylko dla czterech z was na stu dzisiaj jest schronienie w schronach tutaj w Kielcach, w waszym rodzinnym mieście. Dlatego pod Placem Wolności musi powstać parking podziemny, który będzie dawał bezpieczeństwo cywilom i ten pomysł nie może przegrać z ideologią. Taki jest cel, kochani, tak. Mobilizujemy się na pierwszą turę, załatwiamy wszystko osiemnastego maja i razem idziemy do ciężkiej pracy, do Polski normalnej, bezpiecznej, do Polski dobrobytu i Polski z ambicjami i z aspiracjami, bo my takiej Polski chcemy, taką Polskę znamy i tacy jesteśmy. Drodzy Państwo, dziś jest niedziela i chciałem oszczędzić mojego głównego kontrkandydata, zastępcę Donalda Tuska, Rafała Trzaskowskiego. Ale jak Państwo wiecie, tam odpowiedzią na każde pytanie jest: czasy się zmieniają. I dzisiaj czasy się zmieniły tak bardzo, że moi współpracownicy powiedzieli mi, że kandydat, który ściągał w Warszawie krzyże, który przeznaczył czterdzieści milionów złotych na środowiska L G B T, który jest radykalnie lewicowym, antychrześcijańskim kandydatem na urząd prezydenta Polski, dziś cytował Pismo Święte.
I może Państwa zaskoczę, ale to dobrze, że cytował Pismo Święte, bo to najmądrzejsza księga na całym świecie i od wieków. Natomiast próba oszukiwania nas wszystkich, jak będzie wyglądała Polska po osiemnastego maja, odbywa się tak mocno dzisiaj na naszych oczach i za sprawą także przede wszystkim telewizji rządowej, która jest w sztabie Rafała Trzaskowskiego. Oni mówią cały czas i Rafał Trzaskowski mówi cały czas, że czasy się zmieniają. Można było być przeciw Centralnemu Portowi Komunikacyjnemu, dzisiaj mówić, że czasy się zmieniły. Można było mówić, jestem Zielonym Rafałem, a z Warszawy robię laboratorium Zielonego Ładu, a dzisiaj w kampanii wyborczej mówić, jestem przeciwko. Można było, drodzy Państwo, walczyć z wartościami chrześcijańskimi, a w kampanii wyborczej cytować Pismo Święte. Jesteśmy wszyscy świadkami wielkiego spektaklu kampanii wyborczej i musimy mieć świadomość, że po osiemnastego maja, jeśli nie uda się nam wygrać, ale my wygramy, żeby była jasność. Mówiąc, że czasy się zmieniają, zostawiają sobie ten margines, ten margines wypowiedzi, żeby po osiemnastego maja albo pierwszego czerwca powiedzieć: drodzy Polacy, czasy się zmieniły i teraz dorżniemy watachę z jednej strony i dorżniemy Polskę, jaką znacie. Zalejemy ją ideologią, zalejemy ją Zielonym Ładem. Oddamy naszą suwerenność i wolność Brukseli i Unii Europejskiej. Zerwiemy nasze relacje ze Stanami Zjednoczonymi, bo Polska się zmieniła, a my domknęliśmy system. Jednowładztwo Donalda Tuska. Po to tu jesteśmy, żeby tak się nie stało i żeby nikt po pierwszego czerwca nie powiedział nam, czasy się zmieniły, a Polska, jaką znacie, się skończyła.
Nigdy, nigdy nie będziemy słychać. Nigdy, drodzy Państwo, moi kochani rodacy, nigdy nie będziemy wstydzić się tego, że Polska jest Polską. Nigdy nie będziemy wstydzić się naszych wartości. Nigdy nie będziemy wstydzić się naszych planów, ambicji i aspiracji. Czasy się zmieniają. Tak, my jesteśmy gotowi na rozwój nowych technologii. Ze mną jako z prezydentem nie prześpimy rewolucji technologicznej, która odbywa się na naszych oczach. Zadbam o naszą wspólną przyszłość. Zadbam o przyszłość naszych dzieci i naszych wnuków. Czasy się zmieniają, ale przyszłość nie wymaga od nas tego, abyśmy wyrzekali się tego, kim jesteśmy, jak jesteśmy zbudowani jako wspólnota narodowa. I nie zmieniają się też tak bardzo, nawiążę do tego znów, że jest niedziela, że musimy, drodzy Państwo, zmieniać wszystko, zmieniać nasz układ nerwowy jako wspólnoty narodowej i zmieniać te wartości, które są głęboko w nas, w naszym genotypie polskości. Czasy się zmieniają, ale nie tak bardzo, żeby zabierano nam to, co kochamy najbardziej, czyli naszą Polskę i naszą polskość. A jak pisał Eklezjastes w księdze Eklezjastesa, słońce wschodzi i słońce zachodzi. Rzeki wlewają się do morza, a morze, drodzy Państwo, się nie przepełnia. Nie nasyci się oko patrzeniem, nie nasyci się ucho słuchaniem. Czasy nie zmieniają się aż tak bardzo, żebyśmy wyrzekli się tego, co kochamy najbardziej. Naszej Polski, naszego dziedzictwa, naszej wiary i tego, co sprawia, że jesteśmy Polakami. Zadbam o to jako prezydent państwa polskiego, żeby Polska była Polską. Bądźcie ze mną!
Jesteśmy z tobą! Jesteśmy z tobą! Jesteśmy z tobą!
osiemnastego maja idziemy po zwycięstwo. Nikt nas nie zatrzyma. Jesteśmy tutaj dla Polski i wygramy dla Polski. Warto być Polakiem. Kochamy Polskę i osiemnastego maja wszyscy to razem udowodnimy. Bądźmy razem, bądźcie ze mną. Niech żyje Kielce, niech żyje ziemia świętokrzyska, niech żyje Polska. Do zwycięstwa, kochani!
Drodzy Państwo, serdeczna prośba. Będziemy robić zdjęcia, ale prosimy na razie nie wchodzić na scenę ze względów bezpieczeństwa. E, Tutaj rozumiem, tak? Z tej, z tej strony będzie wejście, ale po kolei. Nie wchodźmy wszyscy, bo, bo scena się załamie, dobrze?